Z tej strony Lisek, to jest mój brat, znaczy bez mojego brata, <laughs> sorry, <laughs> tutaj mi ten. Da. I dzisiaj gramy sobie w serwera i robimy parkoura, który będzie w Kuzito, Bombardito. Nie, robimy wyścigi parkurowe. I zobaczymy, z kim się zmierzymy. A teraz idziemy szybko na salę treningową. Go, go! To jest trening na razie. Nie zdążyłem. Dobra. Ja kontra ta babka. Dobra. Go! Wkurzyto bombardito. Ta babka leci? O, leci, leci. Ta! Co za goof. Wienko na patyku. Dobra. Nie jestem zbyt dobry parkour, ani zbyt zły. Można powiedzieć, że mogę... Ale mam duże szanse, aby z nią wygrać, bo ona ma jakieś lagi. No nie! Ona już to wygrała. Aaaa! Go! No nie, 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 spadłem, spadłem. Źle, jest źle, jest źle, jest źle. Jest źle, jest źle. Jest bardzo źle. Jest bardzo źle. Jest bardzo źle. Jest takie źle, że nie wiem. Że nie mogę powiedzieć jak. No nie, ona to wygrała, ale czekaj, ale jeszcze ma szansę to wygrać. Go, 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 go. A. No dobra. Przegrałem. To lecimy na następną rundkę. Może na jakąś fajniejszej mapie. Dobra. Czyli no dobra, z takim typu linkiem na takiej niefajnej mapie. Nienawidzę tej mapy, wiecie? Czego? Bo tutaj są takie niefajne rzeczy. Dobra, go. Skupienie. Skupienie Afryki 220. No nie, o nie, to jest najgorszy poziom. Ach, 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 ach. Ja nie wiem.
Go. Go, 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 go. Go, go. Try hard, hard, try hard. Ale try hard. Ale try hard, ale try hard, ale try hard. No nie, no co za typem. No nie, no nie. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No nie, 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 no nie. To jest oszustwo i hańba. To jest oszustwo i hańba. Oszustwo i hańba. Oszustwo i hańba. No. O nie. Jakąś kobietą się z babką mierzę. Aaaa! No serio? No nie, serio? Jestem za jakimś koksem. Nie, no co ja? Serio nie umiem. O nie! No nie! No nie! No nie! No nie! No nie! No nie. Aaaa! No nie. No jakim prawem? No jakim prawem? Nie zaliczyło mi. No jakim prawem? Aaaa! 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 No, run, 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 run. Nie, nie, no. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no kurde. Czemu? Nie wiem. Dlaczego? Też nie wiem. No jeny, no nie. Kipkaj się w tej gacie. No je. A jeśli teraz tego nie... Jeśli to teraz przejdę, to zostawiacie subskrypcję, ok? Jeśli teraz... I lajka. To jeśli teraz przejdę, jeśli... Gdzie ja wlazłem? Jeśli przejdę parkura. Jeśli przejdę teraz to wyzwanie parkour. To zostawiacie łapkę w górę. Pod tym filmem.
Go. No rozgryweczki nawet nie mogłem zrobić. Dobra, dobra, zrobię to. Obiecuję, że to zrobię. Go. Tong, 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 tong. Tong, tong, tong. Tong, tong, tong. Tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Tong, tong. Tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Tong, tong. Tong, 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 tong. Tong, tong. Tong, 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 tong. Tong, tong, tong. Tong, tong, tong. Tong, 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 tong. Tong, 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 tong. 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 Tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Tong, tong, tong. Tong, tong, tong. Tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Tong, tong, tong. Tong, tong, tong. Tong, tong. Tong, tong. Tong, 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 tong. Tong, tong, tong. Tong, tong, tong. Tong, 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 tong. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Pełne skupienie, teraz pełne skupienie. Go. Yeah, boy! This is true. To było za prościutkie. Nie, ja chcę więcej. Wygrałem! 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 Wygrałem. Wygrałem. Wygrałem życie. A! Dobra. Kolejne mierzonko się. Ej, już z nią grałem. Już tą typiarą grałem. Już grałem w tę grę. Już grałem w tą grę. Już grałem w tę grę Squid Game. Szybko. Go. Zawsze w Squid Game nie ma takiej gry. Pełne skupienie, pełne skupienie, pełne skupienie. Ta babka jest tam, ta babka jest tam, ta babka jest tam. Ale pełne skupienie. Ale skupienie. Ale skupienie! Ale skupienie, ale skupienie, ale skupienie. Nie!
Ale skupienie. Ale skupienie. Yeah, boy. Yeah, boy. Dałem radę. Dałem radę! Aaaa! Dałem radę! Znowu. Znowu. Dałem radę. Hej Żyd, are you doing? No znowu z tą typiarą. Nie mam są jacyś porypani. Czy ona mnie zniszczy w tej konkurencji? Czemu ja cały czas to no jeny, no żeś... Już gorzej się nie dało. No już gorzej się nie dało, Stefania. Stefania to przeszła, a ja. Go. Go, go. Super skupienie, super skupienie. Ho, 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 ho. Dunk, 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 dunk. No nie, nie wierzę w siebie. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. To zrobię to, zrobię to, zrobię to, zrobię to. Zrobię to, zrobię to, zrobię to, zrobię, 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 zrobię. Zrobię to, zrobię to, zrobię to. Zrobię, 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 rabbit, żabka, żabka, rabbit, rabbit. Yeah, boy. Oh my god. Yeah, bro. Oh my god. Dobra. Czy nam gry pora wydać postać z okien zachód, więc celuję w parkour.
Znaczy takie trzy arenki i tak, i kończymy. No to sama mapa i znowu ten sam. Jeszcze nie, w sumie nie, nie masz teraz. Dobra. No ma jakieś cheaty na 100%. A jeśli teraz to przyjdę, to zostawiacie laja. Lajka, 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 lajka. No mnie tryharduje. Go! Yes, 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 yes. Dobra, dobra, widzowie, widzowie. Będzie, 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 będzie. Będzie to, będzie, będzie, będzie. Go, go. Go! Lis, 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 lis. Liski są takie słodkie. Są takie słodkie. Gdy wygra, to dostanę dżem. Dżem! Tung, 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 tung. Gdy słaby. Ku, ku, pum, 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 pum. A, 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 a. Teraz mam teraz taką bonusową rundkę. Wy taką fajną gierkę. Taką rundkę mam teraz bonusową. Taką gierkę fajną. Gdzie mogę sprzedać od razu albo i przegrać. Nieważne, nie zobaczycie. Go. Tutaj za niedługo wszyscy spadną na dół. Jeśli im się zachce oczywiście. Dobra, ogólnie ta gra jest. Polega na czymś takim, aby zrzucać siebie. Teraz zrzuciłem, zrzuciłem. Zrobiłem kilka. Co mnie zrzuciło? Kurde. Co mnie zrzuciło? Jakiś typ palant mnie zrzucił. Nie. Nie, nie dało się. Jakiś palant mnie zrzucił z pim, pim, pom, si, z pinci jasnej. O, a tej mapy nie widziałem. Tej mapki nie widziałem. Mogę wzybrzyć przód. No nie.
Czemu? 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 Wol. Przelabiamy, przelabiamy. Idziemy w górkę. Górkę my idziemy. Pszczółkę po... O nie. Myślałam, że to jest jajko pszczółki, a nie, nie, nie. A mi przeszkodziłem. O, o, o. A, dobra, dobra, dobra. Oj. No, no, dobra, dobra. A też wyczekujcie nowego odcinka z Subnautiky. O ile chcecie. Tylko tak wam powiem, o ile chcecie. A nie robię jakiś konkurs, który się pobuduje, to nie wiem. Hey you, what are you doing? Hey you. No nie. Mhm. No nie! No nie! No nie! Co za kipen, co za kubka. A, no i co za chłop postawił przywoływacza. Ja się stąd nie ruszam.
Co to kurwa jest?
No nie przeklinaj mi na filmie, chłopie.
Ale...
Wait, poczekajcie chwilę, co to jest? Co to jest?
Chyba fetyszowe porno istniało. Starszy.
Co istniało?
Nie patrz.
Co istniało?
Serio, znasz.
Nie wiem, co mój brat tam kombinuje. Oj. A prosta taktyka to jest po prostu quick and walkie. No co za debil. Co za debil zapuścił Wardena.
Wait. Po co mi to jest? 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 To było najgłupsze zagranie w historii. Słownie widzowie. Nie wiem, jeśli nie zostawicie chociaż subskrypcji pod tym filmem, to nie wiem, po prostu. Już. Już do astronautów poszedłem. Po co mi są te rzeczy? Po co? Po co? Wiesz co, gościu, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Kopę. Chłopę. Co ty próbujesz? Co ja nie rozróżniam slime'ów od emeraldów, czy co? Bo nie rozumiem. Nie wiem. Nie wiem po co mi... Co tam się Nie. Go! Wait a second.
Mam, Kuba, powiedz mamie, że nagrywam.
Ta.
Czekaj, a gdy zrobić takiego klacza? Gosiu! Sio! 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 Jeny, no to był najgorszy moment mojego życia, no dosłownie. Spadać mi z tego rinu. Dobra. Kop w dół, kop, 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 kop w dół, kop, kop w dół, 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 kop, kop, kop w dół, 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 kop w dół.
Mama cię woła, abyś wziął żelazo. YouTuberze mózgi.
Chwila. Kuba, weź graj za mnie na chwilę.
Dobra.
Na razie Kuba będzie grał za mnie na chwilę. Mów coś.
Mózg coś, tak.
Kuba, dawaj, musisz to wygrać.
Seba. Dobra. Czekaj, czekaj, coś tam.
Wróciłem.
Teraz mi I cook.
Jak tam? Jak tam było?
Nie wiem.
Jak tam ci idzie, pan mój ulubiony graczu Minecraftowy?
Tak.
Ale co tak? Weź coś skomentuj coś na tego Squid.
Aaaa!
Ty zaraz myślałem, że chciałeś powiedzieć Squidmara.
Dobra. Ty w ogóle masz hełm.
Squid masz kikerę! Shrikerę! Shrikerę! Shrikerę masz! Srawitową. Hej dup, are you doing?
Czemu ty masz taką czułą myszkę ustawioną?
A co, a po co ci czułą? A co ty oceniasz czułą myszkę?
Dobra, gdzie zostali Podlasiani?
Na dole. Musisz do wody skoczyć.
Dobra, to go tak
Musisz do wody skoczyć, do wody, do wody skoczyć, do wody skoczyć, do wody, do wody, do wody, do wody, do wody.
zesebuję. Dobra.
Do wody proszę.
Czekaj, czekam aż mi się trafi jakieś jedzenie.
Sebujesz do wody. No zanim ci trafi to jedzenie, to już przegrasz, dawaj. Się nigdy nie trafi jedzenie. Dobra, dawaj, skacz do niego.
I don't like the juice.
No co ty zrobiłeś? Dobra, tu jest jeszcze żółw. <laughs> No wejdź na żółza. Czemu nie weszłeś na żółw? To jest kamienna siekiera! Tu!
Gdzie?
Zniknęła. Aj, ale kuma, aj, don't try. Dobra, szybko, szybko. Da, da, da. Ja tutaj pitku wziąłem. A mnie wołała po wzięcie leków. Dlatego mój brat musiał ten.
Co to jest? Nie, po co ja to zrobiłem?
<laughs>
Nie!
Twoja własna broń cię zabiła.
Masz ty.
Co ty mi tak kładziesz?
Ała!
Się walnąłeś? No masz, a masz ty mi nie przeklinać na filmach?
A możesz ty być Sebą na filmach?
No nie, jestem lisem. Nie Seba.
To jest mój brat.
Weź tymi sebami, przestań sebować. Ale mam hełm! Ale ty gościu nie masz takiego hełmu, że dwa mogę się sprzedać. Ty nie masz takiego hełmu! Się czuję, jakby miała hełm. Ta babka. A nie ma. Nie ma. Nie ma.
Nie ma buli. Nie, co ja zrobiłem? The juice. Panda juice. Panda juice. Panda juice. Panda juice. No co mnie walnęła panda chłopciana? No co mnie panda walnęła? No nie chciał. Ja nie chciał. Ja nie chciał. I tym sposobem kończymy film. Pa, pa!